Kochani, ruszyła wyprzedaż mojej szafy na Vinted, także wrzucam Wam tutaj e, od razu link. Znajdziecie tam dużo naprawdę ciekawych e, ubrań. E, niektóre są nowe, niektóre są używane, ale w bardzo dobrym stanie. Już Wam pokazuję, co tutaj em, naszykowałam. Przepiękna sukieneczka z taką wiązaną kokardą. Mam taką samą, e, tylko inny rozmiar, e, także nowa sukienka. E, Bluza z Oceans Apart, również nowa. Tutaj e, sukieneczka taka fajna, letnia, e, może być używana też jako piżama z Gapa. Mm, sukienka z Zary, bardzo ładna, elegancka, z takim tutaj marszczeniem. I taki e, komplecik z shortami, z muślinu. Rzeczy jest oczywiście dużo więcej, także chodźcie, obserwujcie moją szafę, znajdziecie tam wszystkie ubrania, które wystawiłam.